W tym filmie chciałem Wam przedstawić model P jedenaście naszego bohaterskiego pilota Stanisława Skalskiego. Model wykonałem na podstawie zestawu Mistercrafta, a to jest zestaw ex Podlaskich Zakładów Wytwórczych, a forma wtryskowa jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I jak na Mistercrafta ta instrukcja do tego modelu prezentuje się całkiem okazale. Tutaj macie wypraski do tego modelu P jedenaście C w takim stylu vintage. Tu macie oryginalne kalkomanie Mistercrafta, ale ja korzystałem z Techmodu. Tutaj macie instrukcję precyzyjnie rozpisaną Mistercrafta, tylko jest jeden szkopuł. Tutaj pewnych elementów, które są na tej instrukcji, nie ma w zestawie i trzeba sobie samemu je dorobić. I tu macie efekt końcowy pracy nad tym modelem. Starałem się wycisnąć z tego zestawu ile się dało. No i tak to wygląda, zobaczcie. Model w malowaniu generała pilota Stanisława Skalskiego i jego P jedenaście C ze sto czterdziestej drugiej Eskadry Myśliwskiej czwartego Pułku Lotniczego w Toruniu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.